Wykonany jest ze zbóż takich jak pszenica, owies, pszenżyto i jęczmień. Wśród polnych i ogrodowych kwiatów oraz ziół na lnianej serwecie leży bochen chleba, symbol urodzaju i dostatku, radości, rodzinności i szczęścia. Z drugiej strony naszego wieńca możemy zobaczyć hostię otoczoną kłosami różnych zbóż. Pod nią w drewnianym kielichu znajdują się grona winnej latorośli, symbolu wina, które po przeistoczeniu staje się krwią naszego Zbawiciela. Przyniesiony przez nas plon jest wyrazem naszej wiary, miłości i wdzięczności za tegoroczne zbiory. Dziewczyny, nie uciekajcie, już teraz się nie pomylę. Zapraszam na scenę panią dyrektor i pana <laughs> i zastępcę pana wójta. Zapraszam.
Tak, bardzo fajnie się chodzi po schodach. <laughs> To panie wójcie, proszę czynić swoją powinność. Kto tu jest chętny do pieniędzy? Ręka do góry! <laughs> To tutaj muszę powiedzieć, że pani Katarzyna, która prowadzi dzisiejsze dożynki, ona uwiła sama ten wieniec. Wylepiła, wykleiła. Także gratulujemy.
Ja widziałem, jak to robiła.
Dziękujemy.
Może zostaniecie państwo, bo tak po tych schodach to one się całkiem Tak, orkiestra tuż. Pani dyrektor, ja nie wydaje mi się, żeby miała pani powód do narzekania. Jakby pani miała z tym wieńcem wejść, to dopiero byłby wyczyn. To była grupa wieńcowa z Gnojnika. Teraz według listy zapraszamy Żerków. Grupa wieńcowa z Żerkowa. Idą, idą.